Dzień dobry, witam Was serdecznie o tym pięknym poranku. Tak można powiedzieć, że robimy taką malutką aktualizację, co u nas się zadziało na naszej tutaj robocie, na budowie, którą wykonujemy, bo trochę rzeczy się dzieje. Znajdujemy się teraz w tak zwanym, może inaczej, w tak zwanej jadalni, bo w przyszłości stanie tutaj wielki stół z 12 krzesłami, niczym do wieczerzy takiej wigilijnej. To po prostu jest jedyne takie miejsce, gdzie nie dało rady wywalić ściany, jest bardzo wąsko, więc właściciele wymyślili, że tutaj po prostu zaaranżują jadalnię. Bardzo fajny pomysł, także w przyszłości zapraszamy do jadalni. I co tutaj się zadziało? Zobaczcie, że mamy już podłogi wylane. Chłopaki od wykładzin wylali tutaj wczoraj wylewkę. Przez to też nie mogliśmy uzupełnić tej ściany. W zasadzie to z dwóch powodów, bo jeszcze przyszedł elektryk i musiał <clears throat> przeprowadzić przewody na drugą stronę. Już są wykonane, możemy się zająć łataniem tych dziur. Zastanawiacie się, dlaczego są tutaj te dziury, te wycięte karton gipsy. One te tutaj były lustra wklejone, które trzeba było zdemontować. Mało tego, poprzez awarię pionu lała się tutaj woda i te karton gipsy podciągnęły i były już do zerwania. Przyszła brygada specjalna, można powiedzieć taka brygada kryzys, dwóch takich starszych panów, którzy tutaj na fuchę wycinali te piły, ale nie mieli oni <laughs> takiego wycinaka, na przykład jak my, <laughs> który ma wiertełko i po prostu samemu sobie wycina i odciąg.
I odciąg. <laughs>
Tylko chłopaki mieli starą szlifierkę kątową bez tarczy na przewód. No i tutaj wiecie, ten karton gips wycinali. Ja już nie muszę mówić, co tutaj się działo. Siwo, nawet sobie okna nie otworzyli, żeby tutaj oddychać. A maseczka to wiecie, chłopaki byli na tyle hardkorowi, że nawet nie robili tak. Tylko chyba oni po prostu w nosie mają jakieś specjalne filtry, że cedzili ten pył na bieżąco, ale dali radę. Wycięli i my będziemy sobie teraz uzupełniać za chwilę te dziury.
A poczekaj, jeszcze mało tego, panowie nie mieli okularów, jak cieli zaraz przy samym lustrze, ja już widziałam tragedię po prostu w oczach, nie?
Nie no, słuchajcie, to była po prostu stara szkoła, chłopaki się nie pierdzielili w tańcu, po prostu mieli zrobić, przyszli, zrobili, poszli. Dodatkowo ostatnia dziura w suficie, o to nie my, to panowie hydraulicy, którzy tutaj dzielnie walczyli. Zostawili nam jeszcze taki otwór, będziemy musieli to sobie wyciąć. Dlaczego czekamy do tej pory? No bo tutaj płyta jest dziewiątka i trzeba było specjalnie pojechać i zakupić płytę dziewiątkę. Ale mamy, więc będziemy łatać. Co się zmieniło? Zmieniło się na pewno tutaj to, że mamy już wszystko pomalowane.
Tak więc nie wiem, czy wy to widzicie, ale tutaj była kiedyś wielka dziura z instalacją. Ci, którzy są ciekawi, zapraszam do filmów wcześniej. Tak więc to już żeśmy załatali. Całe pomieszczenie zostało już pomalowane na biało. Dodatkowo duży salon, no to wiadomo, sufit z łatami, dziurami, z falami Dunaju, ale słuchajcie, wjechał beton architektoniczny. Beton architektoniczny, który ciągnie się od tej ściany, przez tą ścianę, aż tam do końca. I tam na końcu jest taka biała ściana, która jest pomalowana gruntem sczepnym i tam też jeszcze będzie dorabiany beton architektoniczny przez nas. Kto zrobił ten beton architektoniczny? No my zrobiliśmy. <laughs> Tak więc tak to wyszło. Pierwszy raz zrobiliśmy coś takiego. W zasadzie to było chyba najrozsądniejsze rozwiązanie na te wszystkie ściany. Doszliśmy jednogłośnie tutaj z właścicielem lokalu, że trzeba zrobić fakturę, że tego nie będzie po prostu widać i będzie szybciej niż robienie gładzi. Tak więc tak to wyszło. Ci, którzy ciekawi, na szorcie powinniście widzieć, jak wyglądał proces wykonywania takiego betonu. No, tak więc tu mamy. Wylewki są powylewane. Chłopaki będą jeszcze w poniedziałek to wszystko gładzić.
Wykładzina się pojawiła.
Wykładzina się pojawiła. Tak więc widzicie, że my już mamy ograniczone pole chodzenia po tym lokalu, bo wjechała wykładzina, ona jest tutaj przyklejona. Tak więc będzie dosyć przytulnie, jeśli chodzi o później już jako sklep wnętrzarski. No i jeszcze mamy do zrobienia i właśnie dzisiaj będziemy wykonywać ten kawałek ściany. Tutaj chłopaki też asy wycięły wcześniej lustra i tą ścianę nam zapłytowali, bo były dziury, natomiast tej ściany nie ruszyli, bo tu była taka rewizja, takie okienko, nie wiem, czy na filmach poprzednich było to widać. No, po prostu chyba nie wiedzieli, jak ugryźć to, żeby to zapłytować.
Może, no.
No my to okienko żeśmy <clears throat> zapłytowali. No i tutaj było jeszcze trzeba połączyć jedną ścianę z drugą, tak więc tutaj wjechała taśma od Siniata, żeśmy wkleili narożnikową taśmę, zaciągnęliśmy sobie gruntem sczepnym i teraz to wszystko jest gotowe do położenia betonu. Tak więc sądzę, że ostatnie brudne prace, tym bardziej, że zobaczcie, wykładzina już nowiutka, pachnąca. No a my będziemy tutaj syfić strasznie, wiecie, brudem. Ale zabezpieczyliśmy ją, dodatkowo płyty gipsowe są położone, więc jeśli założymy ten cały beton, to później na bieżąco to wszystko wysprzątamy, zwiniemy, tak żeby chłopaki mogli sobie przyjść w poniedziałek i dokleić sobie cokół po wszystkich ścianach. Zresztą jak robiliśmy nasz beton architektoniczny, tak nazwijmy go, Panów od betonów przepraszam, <laughs> jeśli uważacie, że to nie beton. To wyglądało w ten sposób, że szliśmy za koleją, robiliśmy te ściany, sprzątaliśmy od razu, bo chłopaki od wylewek od razu za nami wjeżdżali i szlifowali te wylewki, żeby tutaj po prostu tu doprowadzić sobie do stanu igły i móc je zagruntować, nie?
A naprawdę fajnie, sprawnie nam to poszło, że się fajnie zgraliśmy, że po prostu nie utrudnialiśmy sobie życia. Zawsze było pytanie, co wy będziecie robić i co my możemy robić, tak?
Tak więc słuchajcie, no, robota jest taka, że po prostu są terminy, są deadline'y.
Że...
My nie robimy tutaj jako jedna ekipa, tylko tutaj akurat dwie, a czasami trzy ekipy się pojawiały od różnych rzeczy, tak więc trzeba było jakoś żyć w symbiozie, radzić sobie, wiecie, nie wchodzić sobie w drogę. Na szczęście udało nam się to, powiem, że bardzo dobrze. No i zostało nam w zasadzie już takie końcóweczki, już taka brudna robota jest zrobiona. Zmieniliśmy też farbę, bo tutaj przedpokój żeśmy znaczy tutaj główną salę żeśmy robili dekoralem, teraz wjechała Śnieżka Eko. Powiem wam, że ta Śnieżka Eko naprawdę jest spoko. W porównaniu z dekoralem to robi robotę, dosyć wydajna i akrylowa, nie? Tak więc, tak jak mówię, do wykonania jeszcze sporo, ale myślę, że góra 2 dni i będziemy mogli zamknąć tutaj ten etap, żeby mogli wchodzić już ludzie od mebli, od stołów i przede wszystkim wjedzie pan Dareczek, którego pozdrawiamy i będzie zakładał oświetlenie, bo ci, którzy mogą pamiętać, na samym początku naszej przygody było tutaj ponad 300 otworów na suficie, a w tym momencie nie ma żadnego i wiszą tylko przewody, które czekają na podłączenie lamp, które stworzą tutaj naprawdę fajny klimat. Tak więc my powoli zabieramy się do akcji. Trzeba będzie zrobić tutaj miejsce na wklejenie nowej płyty. Zobaczcie, tutaj chłopaki powycinali jak mogli, ale my będziemy musieli sobie jeszcze troszeczkę dociąć ten profil tutaj wzdłuż i wkleić 3 płyty, zazbroić, no i zrobić ten sufit. Tak więc trzymajcie kciuki, żeby nam to wyszło, a ci, którzy są ciekawi, jak poradzić sobie z takim tematem, no to serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, w którym właśnie będziemy wykończać i chyba to będzie ostatni odcinek z tego remontu. Tak więc dziękuję serdecznie za takie szybkie info na budowie. Wbijcie jakąś łapeczkę do góry, nie? Bo to tam nas motywuje, a my włączamy muzykę i do dzieła.